Nawłoć, polska mimoza. Któż z nas nie zna pięknego wiersza Juliana Tuwima, śpiewanego w sugestywny sposób przez niezapomnianego Czesława Niemena? Mimozami jesień się zaczyna, złotawa, krucha i miła. Chyba dużo osób zastanawia się, czym są owe jesienne mimozy, bowiem bywalcy ciepłych regionów Europy jako mimozę znają wcześnie kwitnący gatunek akacji, o kwiatach w kształcie puszystych kulek, do złudzenia przypominających miniaturowe kurczaczki, który na Lazurowym Wybrzeżu kwitnie obficie już w marcu, a we Włoszech gałązkami złocistego kwiecia tradycyjnie obdarowuje się wszystkie kobiety w dniu 8 marca. Nie ma też na polskich łąkach prawdziwej mimozy, czyli czułka, nieśmiałej roślinki, która pod dotknięciem ręki wstydliwie zwija swoje listki, a która w dodatku kwitnie zazwyczaj na różowo. Otóż mianem polskiej mimozy, która zakwita tradycyjnie u schyłku lata, określa się nawłoć. Piękny kwiat od stuleci ceniony w medycynie ludowej, a także w tradycyjnej fitoterapii i uważany za jedną z czarodziejskich roślin wzmacniających siły witalne organizmu. Nawłoć, której łacińska nazwa brzmi Solidago, występuje w całej Polsce, jednak coraz rzadziej widzimy popularną niegdyś nawłoć pospolitą, a mianowicie Solidago virga aurea, znaną także jako złota rózga, co jest tłumaczeniem drugiego członu jej łacińskiej nazwy, a nawet złota dziewica. Niestety rodzimą odmianę nawłoci widzimy coraz rzadziej, podczas gdy coraz częściej na łąkach, a nawet w lasach możemy spotkać bardziej ekspansywne importowane amerykańskie gatunki, nawłoć olbrzymią i nawłoć kanadyjską. To one tworzą owe złociste łany porastające brzegi leśnych strumyczków i ścieżek, rozjaśniające ciemne bory. W starożytności z tych pięknych kwiatów wytwarzano żółty barwnik. Nawłoć możemy także z powodzeniem sadzić w ogrodach. Wyhodowano bowiem jej piękne odmiany ozdobne. Jest rośliną polecaną szczególnie tym wszystkim, którzy mają mało czasu na pracę w ogrodzie, a chcą cieszyć się pięknymi kwiatami przyciągającymi wielobarwne motyle i pszczoły. Nawłoć bowiem nie tylko jest odporna na suszę i mróz, ale jej kwiecie stanowi doskonały pożytek pszczeli, a miód pozyskiwany z nawłoci jest uważany za wyjątkowo wartościowy.
Niektórzy specjaliści od apiterapii uważają go za polski odpowiednik australijskiego miodu manuka. Są oni też często zdania, że do celów leczniczych najlepiej wykorzystywać miód z regionu, w którym żyjemy, a nie egzotyczne odmiany, do których nasz organizm nie jest przyzwyczajony. Kwiaty nawłoci możemy z powodzeniem suszyć, aby przygotować z nich bardzo efektowne, suche bukiety, które rozświetlą nasz dom w smutnych zimowych miesiącach. Warto też ususzyć sobie trochę ziela na domowe potrzeby. Zbiera się górne części pędów około 25 cm w okresie kwitnienia, przy ładnej pogodzie i suszy w cieniu, najlepiej w suszarce, o której opowiadałam. Surowiec zielarski, który oficjalnie nazywa się Herba Solidaginis, zawiera garbniki, kwasy organiczne, saponiny, olejki eteryczne oraz flawonoidy, wśród których najważniejsze to rutyna i kwercetyna, kwasy wielofenolowe, m.in. kwas kawowy oraz kwas chlorogenowy. Ma on bardzo dobroczynne działanie, moczopędne, ściągające, przeciwzapalne, znajduje też zastosowanie w homeopatii, zarówno ludzkiej, jak i weterynaryjnej. Napar z ziela jest bardzo skuteczny przy stanach zapalnych dróg moczowych, kamicy nerkowej, skazie moczanowej, a nawet w chorobach reumatycznych i przy nadciśnieniu. Dzięki działaniu moczopędnemu ziela nawłoci wspomaga on usuwanie z organizmu zbędnych metabolitów oraz kwasu moczowego, amoniaku i chlorku sodu. Działa w ten sposób oczyszczająco. Zwiększone wydalanie moczu jest przydatne przy występowaniu obrzęku. Działanie hipotensyjne, a więc obniżające ciśnienie, sprzyja normalizacji ciśnienia krwi, wpływa także uspokajająco. Właściwości lecznicze nawłoci pospolitej, takie jak działanie przeciwzapalne, antyoksydacyjne i uszczelniające naczynia krwionośne, mają zastosowanie w chorobach naczyń, m.in. żylakach czy miażdżycy. Zewnętrznie napar nawłoci można stosować do przemywania trudno gojących się ran i owrzodzeń skóry oraz do płukania przy stanach zapalnych jamy ustnej i gardła. Może on być też pomocny w pielęgnacji skóry łojotokowej, przy trądziku i zapaleniu mieszków włosowych. Oczyszcza, zwęża pory, rozjaśnia cerę. Ma właściwości osuszające, przeciwzapalne, ściągające i antyseptyczne. Kąpiel z dodatkiem naparu z nawłoci ma działanie antystarzeniowe, działa bowiem korzystnie na zwiotczałą skórę i mięśnie. Podobne działanie ma też nalewka na zielu nawłoci. Aby ją przygotować, bierzemy 10 deka ziela i zalewamy 500 mg czystej wódki. Nalew należy odstawić na 2 tygodnie w zaciszne, ciepłe miejsce, a następnie przefiltrować. Pije się po łyżce nalewki 1-2 razy dziennie.
Wiadomo, że amerykańscy Indianie stosowali napar z nawłoci przy przeziębieniu i wcierali go w obolałe stawy i mięśnie. W tym roku niestety już za późno na ususzenie sobie zapasu nawłoci, jednak możemy wzbogacić naszą spiżarnię w znakomity miód nawłociowy, niestety niezbyt łatwy do nabycia. Dzieje się tak dlatego, że nawłoć osiąga pełnię kwitnienia w okresie, kiedy pszczoły szykują się już do zimowego odpoczynku i nie są zbyt aktywne, choć doświadczeni pszczelarze mają swoje sposoby, aby nakłonić owady do zwiększonej aktywności, szczególnie jeśli jesień jest ciepła i słoneczna. Miód nawłociowy jest czasami nazywany nektarem życia ze względu na swoje silne, prozdrowotne działanie. W stanie płynnym ma jasnożółtą barwę, od słomkowo-żółtej po jasnobursztynową. Dość szybko się krystalizuje. Po tym okresie zmienia kolor na jaśniejszy, a jego konsystencja staje się kremowa. Bardzo łatwo daje się wtedy rozsmarować na pieczywie. W smaku jest on słodki, jednak wyczuwalna jest charakterystyczna kwaśno-gorzka nuta. Ma też bardzo przyjemny zapach kwiatów nawłoci. Miód nawłociowy zawiera w dużej ilości cenne flawonoidy, które poprawiają ukrwienie żył kończyn dolnych i nerek. W jego skład wchodzą też olejki eteryczne, garbniki i kwasy organiczne. Ma też silne działanie bakteriobójcze, zawiera witaminy i sporą ilość mikroelementów. Miód nawłociowy wspomaga leczenie chorób moczowych i skąpomoczu, dróg moczowych i skąpomoczu. Łagodzi on również objawy kamicy nerkowej. Obecna w nim rutyna uszczelnia naczynia krwionośne, natomiast kwercetyna ma właściwości przeciwzakrzepowe i przeciwzapalne. Miód nawłociowy, podobnie jak sama nawłoć, normalizuje też ciśnienie tętnicze. Polecany jest także w celu wzmocnienia mięśnia sercowego, ponieważ zawiera dużo łatwo przyswajalnych cukrów prostych. Podobnie jak miód wrzosowy, miód nawłociowy jest wykorzystywany w zapobieganiu, a nawet leczeniu przerostu prostaty. Stany zapalne łagodzą zawarte w miodzie seskwiterpeny, garbniki i substancje śluzowe. Wykazuje on również właściwości moczopędne ze względu na obecność flawonoidów i saponin. Działa także przeciwbakteryjnie. Miód nawłociowy jest polecany w przypadku nadmiernej fermentacji jelitowej oraz niewielkich krwawieniach układu pokarmowego. Wykazuje on właściwości przeciwkrwotoczne i zapobiega nadmiernej łamliwości naczyń włosowatych.
Nawłoć jest rośliną zalecaną jako środek odtruwający. Miód więc wspomaga usuwanie szkodliwych produktów przemiany materii. Odznacza się wysoką aktywnością antybiotyczną, różniącą się nieco w zależności od czasu pozyskania i terenu. Warto zatem sięgnąć po miód nawłociowy w okresie jesienno-zimowym, kiedy jesteśmy najbardziej narażeni na przeziębienia i inne infekcje. Dzięki własnościom antyseptycznym, żółciopędnym i wzmacniającym organizm stosowany jest także do leczenia infekcji górnych dróg oddechowych, a nawet dróg żółciowych. Miód nawłociowy powinny spożywać przede wszystkim osoby narażone na silny stres i wyczerpanie fizyczne organizmu. Podobno regularnie spożywany miód nawłociowy wpływa bardzo korzystnie na wygląd i kondycję skóry, szczególnie dotyczy to pań w wieku pobalzakowskim. Ze względu na dużą aktywność biologiczną miód nawłociowy należy przechowywać w niższej temperaturze niż pozostałe rodzaje miodów. Warto też pamiętać, że miód zachowa swój naturalny aromat tylko wtedy, gdy będzie szczelnie zamknięty. I to tyle na dzisiaj. Życzę miłego tygodnia.